Głównym celem projektu jest przebudowa parku miejskiego przy ulicy Krótkiej w Strzegomiu w zakresie wykonania placów z kostki granitowej i bazaltowej, placu z podwyższoną sceną, ścieżek, alejek parkowych, wykonanie oświetlenia czy remont zabytkowej baszty dziobowej i murów miejskich.
Tutaj zakres robót został uległ troszeczkę rozszerzeniu w związku z kiepskim stanem więźby dachowej. Na tym etapie kończymy więźbę, czeka ona na odbiór inspektora, no i przygotowujemy się do pokrycia dachu. Mury i to znaczy mury wieży oraz mury obronne są właściwie już na ukończeniu. Ich spoinowanie, bo taki zakres tutaj był przewidziany, dobiega końca. Także mogę powiedzieć, jeżeli mógłbym tu mówić o procentach zaawansowania, to roboty renowacyjne są zaawansowane w dziewięćdziesięciu procentach.
Zmiana wizerunku parku na bardziej atrakcyjną jest podyktowana potrzebą stworzenia dla miasta i jego mieszkańców oazy spokoju i wypoczynku. Całkowity koszt prac remontowych to około trzech milionów złotych.